Jeśli grasz na gitarze, jeśli grasz na harfie i myślisz o podjęciu studiów muzycznych, zapraszamy do nas, do Katedry Gitary i Harfy Akademii Muzycznej imienia Krzysztofa Pendereckiego w Krakowie. Studia w naszej katedrze to możliwość kontaktu z gronem znakomitych wykładowców. Nasz zespół stanowią osoby, które nie tylko są wykładowcami uczelni, ale także koncertującymi muzykami. Kształcenie w naszej katedrze jest wszechstronne, a to dzięki zajęciom uzupełniającym, tak jak metodyka nauczania gry na gitarze, kameralistyka, która jest realizowana również z instrumentami innymi niż gitara i harfa, aranżacja, improwizacja w różnych stylach, muzyka etniczna, w tym muzyka flamenco i folklor polski. Regularnie odbywają się lekcje mistrzowskie prowadzone przez naszych profesorów wizytujących. Studenci harfy zgłębiają tajniki gry na harfie pedałowej i haczykowej. Uczestniczą także we współorganizowanych przez naszą katedrę krakowskich warsztatach harfowych. W katedrze odbywają się liczne koncerty, warsztaty, sesje naukowe poświęcone między innymi muzyce współczesnej i muzyce historycznej, wykonywanej również na instrumentach z epoki. Dysponujemy także kopiami instrumentów historycznych wykonanymi przez krakowskiego lutnika Jarosława Biłana. A są to kopie gitary barokowej, gitar romantycznych, między innymi Stauffera, Lacotte i Fabricatore. Dzięki tym instrumentom możemy bliżej i lepiej poznać stylistykę i praktyki wykonawcze muzyki dziewiętnastowiecznej i w ogóle muzyki dawnych epok. Przy naszej katedrze działa także koło naukowe gitarzystów, w którym studenci mogą realizować swoje pomysły, swoje inicjatywy, a także uczestniczyć w regularnie organizowanych koncertach wymiennych z innymi ośrodkami akademickimi w Polsce. Zwieńczeniem działalności naszej katedry jest doroczne Święto Gitary, czyli Dni Jana Nepomucena Bobrowicza, w ramach którego to festiwalu odbywają się warsztaty, kursy mistrzowskie, wystawy, koncerty oraz konferencja lutnicza. Kraków to miasto kultury, miasto muzyki, ale także miasto studentów, tętniące życiem, również koncertowym. Zrealizujesz tu swoje pasje, rozwiniesz swój talent. Do zobaczenia w Krakowie.